Czy kiedykolwiek miałeś wrażenie, że coś w tobie jest nie na miejscu, ale nie wiesz dokładnie co? Jakby w twojej duszy czaiła się ukryta obecność kształtująca twoje postawy, podkopująca twoje relacje, cicho sabotująca twój spokój. Carl Jung, jeden z największych badaczy ludzkiej duszy, ostrzegał nas: najgłębsze niebezpieczeństwo nie czai się w świecie zewnętrznym, ale w tym, co ignorujemy w sobie. Najgroźniejszy z sygnałów psychologicznych nie przychodzi z hałasem, nie ogłasza się krzykami. Wślizguje się powoli, przybiera zamaskowane formy i chowa się za cnotami, uśmiechami i dobrymi zachowaniami. Kiedy w końcu go rozpoznamy, już zniszczył lata naszego życia. Jung mówił: dopóki nie uczynisz nieświadomego świadomym, będzie ono kierować twoim życiem, a ty będziesz nazywał to przeznaczeniem. Ile razy złapaliśmy się na powtarzaniu wzorców, które przysięgaliśmy porzucić? Ile razy czuliśmy się dryfujący, nie rozumiejąc, dlaczego to samo cierpienie wraca pod innym imieniem? Ludzki umysł, podobnie jak zakurzone lustro, odbija światło w zniekształcony sposób, gdy nie jest oczyszczony prawdą. I właśnie w tym lustrze, zamglonym przez obrony ego, nieuleczone traumy i pośpiech życia, przestajemy widzieć najgroźniejsze sygnały. Sygnał, na który wskazywał Jung, nie jest tylko psychologiczny, jest egzystencjalny. Reprezentuje dokładny punkt, w którym przestajemy być sobą, gdzie dusza zduszona milknie, gdzie autentyczne ja ustępuje miejsca masce, roli, postaci, którą stworzyliśmy, by przetrwać, ale która ironicznie uniemożliwia nam życie. W tym filmie przejdziemy przez 8 manifestacji tego groźnego sygnału. Są to subtelne, ale głębokie symptomy, że oddalamy się od naszej esencji, zdradzamy siebie w ciszy i tworzymy przepaść między tym, kim jesteśmy, a tym, kim udajemy, że jesteśmy. Zostaniesz zaproszony, by spojrzeć w głąb siebie z odwagą, nie po to, by się obwiniać, ale by się wyzwolić, bo tylko ten, kto jest w stanie stawić czoła własnej ciemności, może znaleźć prawdziwe światło. I tylko ten, kto rozpoznaje wewnętrzne niebezpieczeństwo, może naprawdę być bezpieczny w świecie. Przygotuj się. To, co usłyszysz, może cię niepokoić, ale właśnie ten niepokój inicjuje przebudzenie. Wyobraź sobie ciemny strych, gdzie chowasz wszystko, czego nie chcesz, by inni widzieli. Bóle, gniewy, impulsy, zazdrości, źle zrozumiane pragnienia, winy. Teraz wyobraź sobie, że z czasem ten strych zaczyna żyć własnym życiem. Rzeczy, które tam zamknąłeś, nie zniknęły. One czekają. I kiedy najmniej się tego spodziewasz, schodzą po schodach.
Ten strych to to, co Carl Jung nazwał cieniem, częścią psychiki, gdzie umieszczamy wszystko, co odrzucamy w sobie. To, czego nie akceptujemy, nie rozumiemy lub nie mamy odwagi stawić czoła. Ale jest przerażający szczegół. Wszystko, co stłumione, powraca. Jung twierdził, nieprzetworzony cień jest projektowany na innych. Widzimy w świecie to, czego nie chcemy widzieć w sobie. Dlatego często nienawidzimy w kimś tego, co potajemnie istnieje w nas samych. Wskazujemy na wady innych z nieproporcjonalną furią, bo w głębi to bolesne lustra. Osoba wybuchowa, negując własny gniew, zaczyna widzieć agresję we wszystkich. Ta, która dusi pragnienie, ocenia przyjemność innego jako rozpustę. Tak instaluje się samooszukiwanie. Ale negowanie cienia nie eliminuje go. Wręcz przeciwnie, on się wzmacnia w podziemiach duszy, czekając na szczelinę, by się wydostać. A kiedy się wydostaje, zwykle w destrukcyjny sposób. W wybuchach gniewu, nieświadomych sabotażach, błędnych decyzjach, chorobach psychosomatycznych lub toksycznych relacjach, które powtarzają te same wzorce. Niebezpieczeństwo ignorowanego cienia polega na tym, że działa bez naszej świadomości. Podczas gdy wierzymy, że mamy kontrolę, jesteśmy marionetkami treści, które ukrywamy przed sobą. Pierwszy krok do wyzwolenia się z tego ukrytego panowania to odwaga spojrzenia w głąb bez filtrów. Bez moralizowania, bez masek. Jak badacz duszy, który schodzi do ciemnej piwnicy z zapaloną latarką, nie po to, by oceniać to, co znajdzie, ale by zrozumieć. Bo wszystko, co zamieszkuje cień, ma powód istnienia. Nawet najbrzydsze impulsy narodziły się z nieprzyjętych bólów. Kiedy oświetlamy cień świadomością, przestaje nas kontrolować i zaczyna nas integrować. To, co było słabością, staje się siłą. To, co było strachem, staje się mądrością. Negowanie cienia to pozostawanie podzielonym. Integracja go to stawanie się całością, a ty? Masz odwagę zejść po schodach własnej duszy? Wszyscy nosimy maski. To część życia w społeczeństwie. Zachowujemy się w jeden sposób w pracy, w inny z rodziną, a może zupełnie inaczej, gdy jesteśmy sami. Jung nazwał tę maskę personą, społeczną tożsamością, którą budujemy, by być akceptowanymi, uznawanymi, kochanymi. Problem nie tkwi w posiadaniu persony. Ryzyko pojawia się, gdy tak bardzo utożsamiamy się z nią, że zapominamy, kim jesteśmy za tą rolą. Kiedy maska, którą stworzyliśmy, by przetrwać, staje się więzieniem, które uniemożliwia nam prawdziwe życie. Ile osób znasz, które spędziły życie jako idealny syn, oddana żona, wzorowy profesjonalista? Ile z nich w ciszy nocy czuje pustkę, której nie potrafią wyjaśnić? Ta pustka to dusza próbująca przypomnieć sobie, kim jest. Jung mówił, persona to to, czym ktoś nie jest, ale czym wszyscy wierzą, że jest. To przebranie, które zakładamy, by zdobyć miłość i uniknąć odrzucenia.
Ale kiedy stapiamy się z personą, cicho zabijamy autentyczność, a cena jest wysoka. Chroniczny lęk, zamaskowana depresja, emocjonalne wyczerpanie. To jak życie w roli w sztuce, która nigdy się nie kończy. Sztywna persona uniemożliwia też ewolucję, bo każda zmiana w naszej społecznej tożsamości wydaje się zdradą. Osoba zawsze postrzegana jako silna nie może pokazać słabości. Ta, która jest zbyt miła, nie może powiedzieć nie. Ta, która jest udana, nie może ponieść porażki. Więc pozostaje zamrożona, uwięziona w wypolerowanej, ale duszącej zbroi. Ale oto trudna prawda. Życie nie jest teatrem. A rola, która kiedyś nas chroniła, dziś może być łańcuchem, który uniemożliwia nam wzrost. Nie ma sposobu na przebudzenie do własnej esencji, dopóki rozpaczliwie trzymamy się obrazu, który projektujemy na świat. Zerwanie z personą nie oznacza porzucenia wszystkiego, oznacza uznanie, że w tobie jest więcej niż to, co inni oczekują zobaczyć. To akceptacja złożoności twojego bytu, ze światłami i cieniami, siłą i wrażliwością. To pozwolenie sobie na bycie człowiekiem, zanim będziesz postacią. Pytanie, które musisz sobie zadać, jest proste, ale potężne. Kim jestem? Kiedy nikt nie patrzy? Jeśli nie znasz odpowiedzi, może jesteś uwięziony w swojej masce zbyt długo i nadszedł czas, by oddychać poza nią. Wyobraź sobie, że twój umysł jest jak projektor kinowy, ale zamiast filmów projektuje części ciebie na innych. Lęki, traumy, pragnienia, cechy, wady. Wszystko, czego nie akceptujesz w sobie, wszystko, czego jeszcze nie masz odwagi zobaczyć w lustrze, zaczynasz widzieć w innych. Jung nazywał to nieświadomą projekcją, jednym z najbardziej zdradliwych i trudnych do zauważenia zjawisk psychologicznych. Mówił, to, czego nie stawiamy czoła w sobie, spotkamy jako przeznaczenie. Ludzie, którzy żyją projektując, żyją w wojnie. Zawsze myślą, że problem jest tam na zewnątrz. Są otoczeni przez ludzi zazdrosnych, manipulujących, zimnych, egoistycznych, ale rzadko pytają siebie, dlaczego to mnie tak bardzo denerwuje? Dlaczego pewne postawy drugiego tak mnie poruszają, że odbierają mi spokój? To, co projektuje, nie nienawidzi drugiego. Nienawidzi widzieć w nim odbitego czegoś, czego jeszcze nie rozpoznało w sobie. To surowy krytyk, który nie toleruje błędów, bo w głębi boi się być widzianym jako porażka. To moralista, który wskazuje palcem na zachowanie innych, bo próbuje stłumić własne impulsy. To chroniczna ofiara, która oskarża świat, by nie stawić czoła własnym wyborom. Projekcja jest niebezpieczna, bo oddala nas od rzeczywistości. Zaczynamy żyć w świecie filtrowanym przez nasze wewnętrzne rany. Nie widzimy drugiego takim, jakim jest, ale takim, jak nasza rana go interpretuje.
I najtragiczniejsze, niszczymy relacje, szanse i nawet siebie, bo nie mamy odwagi spojrzeć w głąb. Jung uczy nas, że droga uzdrowienia prowadzi przez wycofanie projekcji, czyli sprowadzenie z powrotem do siebie tego, co umieściliśmy w innych. Kiedy czujesz gniew wobec kogoś, zanim wskażesz palcem, zapytaj, co we mnie jest dotknięte przez to. Kiedy czujesz pogardę, zapytaj, co ta osoba ujawnia o czymś, czego nie akceptuje w sobie. Projekcja, gdy rozpoznana, przestaje być bronią przeciw drugiemu i staje się lustrem na służbie świadomości. I to lustro pozwala nam rosnąć. Nie ma wyzwolenia, dopóki wierzysz, że wróg jest zawsze poza tobą. Prawdziwe przebudzenie zaczyna się, gdy rozumiesz, że wszystko, co cię denerwuje w drugim, jest zaproszeniem, by spojrzeć w głąb. Czy kiedykolwiek czułeś się, jakbyś żył na autopilocie, jakbyś był obecny, ale nieobecny w sobie? Jakby coś w tobie się odłączyło, a teraz wszystko wydaje się mechaniczne, bez blasku, bez prawdy? To sygnał zjawiska, które Jung nazywał dysocjacją, rozłączeniem między świadomością a fundamentalnymi częściami duszy. I jest ono powszechniejsze niż myślimy. Ludzie, którzy w oczach innych żyją normalnie, ale wewnątrz czują pustkę, której nie potrafią nazwać. Ta dysocjacja jest wynikiem życia zbudowanego, by spełniać zewnętrzne oczekiwania, ignorując wewnętrzny głos. To cena za dekady milczenia intuicji, duszenia marzeń, tłumienia prawd. Stopniowo dusza się wycofuje. Jung mówił, nic gorszego nie może przydarzyć się człowiekowi niż utrata kontaktu z własną duszą. I rzeczywiście, gdy odłączamy się od duszy, tracimy więcej niż głębokie uczucia. Tracimy sens. Tracimy wewnętrzny płomień, który prowadzi nas w decyzjach. Tracimy zdolność do wzruszenia się prostym pięknem życia. Tracimy rozeznanie, co jest właściwe dla nas. Stajemy się obcymi we własnym ciele, żyjąc życiem, które wydaje się należeć do kogoś innego. Dysocjacja jest przeciwieństwem indywiduacji, procesu, który Jung tak cenił, drogi do stawania się tym, kim naprawdę jesteśmy. A ta droga wymaga obecności, prawdy i przede wszystkim odwagi. Odwagi, by wyjść z hałasu świata i usłyszeć szept duszy. Odwagi, by rozbić wzorce, które zawsze były bezpieczne, ale nigdy autentyczne. Odwagi, by przyznać, że nawet robiąc wszystko dobrze, możemy być w niewłaściwym miejscu. Uzdrowienie zaczyna się w ciszy, w intymnym momencie, w którym decydujesz przestać uciekać od siebie. Może zapłaczesz, może przestraszysz się tym, co wyłoni. Ale pośród tego emocjonalnego chaosu coś się ujawnia, żywa iskra twojej duszy, wciąż pulsująca, wciąż czekająca, by być usłyszaną. Nie chodzi o porzucenie wszystkiego, ale o powrót do wewnątrz, stopniowo, ponowne połączenie się z tym, co cię porusza.
Odkrycie na nowo, co cię wzrusza. Odzyskanie tego, co zostało zapomniane. Bo żadne zewnętrzne osiągnięcie, choćby największe, nie wypełni dziury pozostawionej przez dysocjowaną duszę. A najtrudniejsza prawda brzmi tak. Możesz mieć całe życie w oczach świata i wciąż być duchowo nieobecnym w sobie. Niewiele rzeczy jest tak niebezpiecznych, jak używanie duchowości do karmienia własnego pychy. To paradoks, który Jung nazwał inflacją ego duchowego. Gdy jednostka, zbliżając się do wzniosłych idei, zaczyna wierzyć, że jest ponad innymi. Ego, które powinno służyć duszy, przywłaszcza sobie język duchowy, by się wywyższyć. I tak, to, co było drogą pokory, staje się sceną próżności. Jung ostrzegał, duchowość może być jednym z najskuteczniejszych schronień ego. Tak, nawet poszukiwanie światła może stać się cieniem. Na pewno widziałeś to. Ludzi, którzy mówią o miłości, ale osądzają tych, którzy jeszcze nie przebudzili się. Którzy cytują mistrzów, ale traktują z pogardą tych, którzy myślą inaczej. Którzy twierdzą, że są świadomi, ale nie rozpoznają własnych ran. To jakby wymienili arogancję intelektualną na arogancję transcendentalną, subtelniejszą, bardziej wyrafinowaną, ale równie destrukcyjną. Inflacja ego duchowego jest niebezpieczna, bo uniemożliwia prawdziwy wzrost. Kto wierzy, że jest już oświecony, nie ma już nic do nauczenia. Nie otwiera się na drugiego. Nie rozpoznaje swoich sprzeczności. Udaje, że jest ponad ludzkim, ale w rzeczywistości jest tylko bardziej uwięziony. Prawdziwa droga duchowa jest przeciwieństwem tego. To ta, która cię łamie, która pokazuje, ile jeszcze cienia w tobie, która stawia cię na kolanach przed tajemnicą życia. Z każdym krokiem więcej pokory, z każdą upadkiem więcej współczucia. Nie ma oświecenia bez stawienia czoła ciemności. Nie ma mądrości bez uczciwego konfrontacji z własną ignorancją. Autentyczna duchowość nie wystawia się na pokaz. Jest cicha, prosta, często niewidoczna. Nie szuka publiczności, nie potrzebuje aplauzu. Objawia się w codziennych gestach, w sposobie, w jaki słuchamy, opiekujemy się, szanujemy drugiego, nawet gdy się z nim nie zgadzamy. Jung przypomina nam, że im jaśniej świeci światło, tym dłuższy cień rzuca. I dlatego postęp wewnętrzny wymaga ciągłej czujności. Nie po to, by unikać ego, ale by rozpoznawać je przebranego za mistrza. Więc jeśli czujesz, że rośniesz duchowo, zapytaj siebie, czy staję się bardziej pokorny, czy tylko bardziej wyrafinowany w swojej arogancji? To proste pytanie może zapobiec, byś przekształcił swoją duszę w tron i utrzymać serce na właściwym miejscu, w pokoju i w ciszy. W każdym człowieku jest brutalna, instynktowna, pradawna siła.
Prymitywna energia, która pulsuje pod powierzchnią rozumu, niosąc nasze pragnienia, impulsy, seksualność, gniew, głód życia. Jung nazywał to energią libidinalną, siłą twórczą, która, jeśli dobrze zrozumiana, popycha nas i transformuje. Ale jeśli negowana, zniekształcona lub zduszona, skręca się w cieniach i wraca jako zniszczenie. Represja instynktów nie czyni nas cnotliwymi, czyni nas niebezpiecznie rozdrobnionymi. Jung mówił, wszystko, czego nie stawiamy czoła w sobie, będzie przeżyte jako przeznaczenie. I to, czego nie akceptujemy jako części naszego bytu, często wyłania się jako symptom, choroba lub zachowanie, które nas szokuje, gdy wychodzi na jaw. Żyjemy w społeczeństwie, które przez wieki kultywowało ideę, że pewne pragnienia są nieczyste, wstydliwe lub nieakceptowalne. I wielu, szukając czystości lub świętości, próbowało stłumić te pragnienia siłą, ale nieświadome nie milknie, czeka. A gdy eksploduje, robi to w najgorszy możliwy sposób. W nałogach, kompulsjach, zdradach, atakach furii lub chorobach psychosomatycznych, których nikt nie rozumie, skąd się wzięły. Instynkt nie jest wrogiem. Prawdziwe niebezpieczeństwo tkwi w niesłuchaniu go. To jak ujarzmianie dzikiego konia. Jeśli próbujesz kontrolować go przemocą, on się buntuje. Ale jeśli nauczysz się go rozumieć, kanalizować i kierować jego energią, staje się twoim najpotężniejszym sojusznikiem. Jung podkreślał ideę integracji przeciwieństw. Prawdziwa duchowość nie polega na represji tego, co czujemy, ale na transformacji tego, co czujemy. Nie na negowaniu gniewu, ale na zrozumieniu, co on ujawnia o naszych granicach. Nie na duszeniu pragnienia, ale na dostrzeganiu, co ono mówi o naszej potrzebie kontaktu, obecności, sensu. Nie na gaszeniu agresywności, ale na uczeniu się, jak postawić ją w służbie ochrony, stanowczości, odwagi. Represja tworzy potwory. Integracja tworzy dojrzałość. Ile razy byłeś zbyt miły, gdy wewnątrz krzyczałeś? Ile razy uśmiechałeś się, gdy dusza domagała się końca? Ile razy wstydziłeś się za odczuwanie pragnienia, jakby to czyniło cię mniej duchowym? Nadszedł czas, by zrozumieć, nie jesteś nieczysty przez posiadanie instynktów. Jesteś człowiekiem, a szlachetność duszy nie polega na udawaniu czystości, ale na przemierzaniu swojej natury z jasnością i obecnością. Represja to choroba, akceptacja to uzdrowienie, transformacja to ewolucja.
Ewolucja nie polega na stawaniu się doskonałym, ale na uczeniu się tańca z siłami, które wcześniej cię nawiedzały. Wszyscy byliśmy zranieni, wszyscy mamy blizny. Niektórzy niosą głębokie traumy, inni znosili ciche niesprawiedliwości przez całe życie. Czuć ból to ludzkie, cierpieć to nieuniknione. Ale Jung ostrzega przed niebezpieczeństwem, które rodzi się, gdy nieświadomie czynimy z cierpienia naszą tożsamość. To kompleks ofiary, głęboki wzorzec psychologiczny, w którym osoba przywiązuje się do roli pokrzywdzonej, zdradzonej lub bezsilnej jako sposobu usprawiedliwiania swojej wewnętrznej paraliżu. Dopóki widzisz winę zawsze w drugim, jesteś uwięziony, mówił Jung. Uwięziony nie w bólu samym w sobie, ale w nieświadomej potrzebie kontynuowania bycia centralną postacią historii, w której wszystko dzieje się z tobą, nigdy przez ciebie. Chroniczna ofiara nie zauważa, ale zbiera pewne korzyści emocjonalne z tej roli. Uwagę, współczucie, zwolnienie z odpowiedzialności. W końcu, jeśli jestem ofiarą, nie muszę się zmieniać, nie muszę działać, nie muszę wybierać. Mogę pozostać tam, gdzie jestem, karmiąc narrację, że świat mi coś winien. Ale dusza, która pragnie rosnąć, choruje w tej stagnacji. Kompleks ofiary jest zdradliwy, bo maskuje własną pasywność płaszczem sprawiedliwości. Osoba wierzy, że tylko opowiada o swoim bólu, ale w rzeczywistości przeżywa go na nowo każdego dnia jak ktoś, kto nie chce go puścić. I im bardziej powtarza tę historię, tym bardziej się z nią utożsamia. Aż pewnego dnia nie wie już, kim jest, bez bólu, który nosi. Ale istnieje ogromna różnica między rozpoznaniem bólu a życiem nim. Kto go rozpoznaje, uzdrawia. Kto nim żyje, więzi się. Jung mówił, że uzdrowienie zaczyna się, gdy jednostka bierze odpowiedzialność za życie, nie jako winę, ale jako wolność. Prawdziwa siła pojawia się, gdy patrzysz na przeszłość i mówisz: to mnie zraniło, ale nie definiuje mnie. Gdy akceptujesz, że nawet będąc ofiarą w niektórych sytuacjach, nie musisz być nią we wszystkich innych. Wyzwolenie się z tego kompleksu wymaga dojrzałości. To rezygnacja z potrzeby posiadania racji na rzecz objęcia mocy, pójścia naprzód. To zrozumienie, że noszenie bólu wiecznie nie jest trofeum, jest więzieniem. I że czasem uzdrowienie nie przychodzi, gdy coś zmienia się na zewnątrz, ale gdy ty w końcu decydujesz zmienić swoją postawę wobec życia. Możesz kontynuować opowiadanie tej samej historii albo zacząć nową. Wybór należy do ciebie. Wszyscy rodzimy się z wewnętrznym wezwaniem, rodzajem szeptu duszy, który zaprasza nas do życia w prawdzie, do integracji naszych części, do stawania się tym, kim naprawdę jesteśmy.
Jung nadał temu procesowi nazwę indywiduacja. I powiedział jasno, indywiduacja to proces, poprzez który człowiek staje się tym, czym jest. Ale jakkolwiek pięknie to brzmi, jest niewygodny fakt. Większość ludzi opiera się temu wezwaniu. Dlaczego? Bo droga indywiduacji wymaga zerwania, odwagi, wyrzeczenia. Wymaga pozostawienia za sobą tożsamości odziedziczonej po rodzinie, ról narzuconych przez społeczeństwo, lęków odziedziczonych z dzieciństwa. Wymaga konfrontacji z wszystkim, co nas utrzymuje w bezpieczeństwie, ale utrzymuje małymi. A ego, które lubi kontrolę, boi się nieznanego, woli przewidywalną rutynę nieszczęścia niż ryzykowną przygodę autentyczności. Dlatego tyle ludzi choruje emocjonalnie, bo żyje życiem, którego nigdy świadomie nie wybrało. Opieranie się indywiduacji to odmowa prawdziwego wzrostu. To pozostawanie w komforcie masek, postaci, cudzych prawd. To życie dekadami w służbie życia, które już nie pulsuje w piersi. To gromadzenie zewnętrznych osiągnięć, podczas gdy wewnątrz dusza krzyczy o sens. Ten proces nie ma daty ani instrukcji. Jest unikalny dla każdej osoby i często zaczyna się od kryzysu, rozwodu, choroby, straty, głębokiego rozczarowania. Bo czasem musi wszystko runąć, by prawdziwe ja mogło się wyłonić. Indywiduacja to przeprawa. Nie składa się z osiągnięć, ale z integracji. Nie stajesz się kimś lepszym, stajesz się bardziej całościowy. Obejmujesz swoje światło i cień. Rozpoznajesz swoje bóle bez utożsamiania się z nimi. Uczysz się słuchać intuicji. Zaczynasz chodzić z większą obecnością, większym znaczeniem, większą prawdą. Ale nic z tego nie dzieje się, dopóki będziesz mówił: jestem taki, zawsze byłem taki, nie mam już wieku na zmiany. To nie jest dojrzałość, to lęk przebrany za tożsamość. Prawdziwa dojrzałość zaczyna się, gdy patrzysz na siebie nowymi oczami i pytasz siebie z uczciwością: kim jestem poza historiami, które mi opowiedziano? Opieranie się indywiduacji to negowanie własnej duszy. Akceptacja tego procesu to powiedzenie tak życiu w jego najgłębszej formie. Dusza starzeje się tylko, gdy przestaje się ruszać, a najświętszy ruch, jaki może wykonać, to w kierunku siebie samej. Dotarliśmy do końca tego zanurzenia. Ale jeśli dotarłeś aż tu, może czujesz, że coś w tobie dopiero się zaczyna. Bo te idee nie są tylko psychologicznymi koncepcjami czy pięknymi teoriami. Są lustrami. Lustrami, które ujawniają, gdzie zgubiłeś siebie. Lustrami, które eksponują pęknięcia, ale też wskazują drogę powrotną. Jung nigdy nie obiecywał komfortu. Mówił o głębi, konfrontacji, integracji zapomnianych części duszy. Wiedział, że największy wróg człowieka nie jest drugi. Jest to ja, którego nie chce się widzieć.
I teraz może dostrzegasz, najgroźniejszy sygnał ze wszystkich nie tkwi w krzykliwych symptomach. Tkwi w cichej normalności życia bez prawdy, w konformizmie przebranym za stabilność, w rutynie, która dusi ducha, w braku pytań, w pośpiechu tłumienia każdego niepokoju rozproszeniami. Ale dusza ma cierpliwość. Czeka. Czeka, aż znów jej posłuchasz. Czeka, aż w jakimś momencie zamkniesz oczy i zapytasz siebie bez lęku, co we mnie prosi o uznanie. To początek wszystkiego. Nie potrzebujesz więcej masek. Nie musisz wyglądać na mądrego, ani duchowego, ani silnego przez cały czas. Potrzebujesz tylko być gotowym spojrzeć w głąb z prawdą, przyjąć swoje cienie, wysłuchać instynktów, zejść do piwnicy, gdzie ukryłeś swoje wygnane części i przyprowadzić je z powrotem jedną po drugiej z miłością. To jedyna rewolucja, która się liczy i nikt nie może jej za ciebie zrobić. Jeśli ten film dotknął czegoś w tobie, zostaw w komentarzach. Jestem gotowy wrócić do siebie. To nie jest fraza, to cichy pakt z najgłębszą i zapomnianą częścią tego, kim jesteś. A jeśli znasz kogoś, kto może skorzystać z tych refleksji, wyślij ten materiał jako prezent. Czasem proste wysłuchanie może otworzyć drzwi, które od lat były zamknięte. Subskrybuj kanał, by kontynuować tę podróż mądrości i samopoznania. Tu każdy film to krok dalej w kierunku twojej prawdy. I pamiętaj, świat nie potrzebuje doskonałych wersji ciebie. Potrzebuje twojej pełnej obecności. Z duszą, z cieniem, ze wszystkim. Do następnego spotkania.